Skoro poeci mogli kiedyś pisać wiersze do swoich mus, to co? Ja nie mogę być takim poetą. Ja nie mogę pisać wierszy. No to sprawdź to. Ej, ej, ej. Zgubiłem coś kiedyś i nie mogę tego znaleźć. Jakieś głupie myśli zaprzątają moją pamięć. Miał być numer na imprezy, miał być numer o miłości. Pozostawię to bez komentarza, będzie prościej. To, co tworzę, to jest parafraza tego, co ja czuję. Kiedy nie widzę cię długo, moja dusza lewituje, bo chcę być obok ciebie, wtedy czuję się jak w niebie. To moje sposoby, jak oszukać przeznaczenie. Oprawię cię w ramkę, powieszę na ściankę. Ja wiem, czego pragniesz, ty wiesz, czego pragnę. Chcę patrzeć na ciebie wyjebane w telepatię. Z moim całym światem chcę wyjechać na wakacje. Poczekam do rana, poczekam, aż ona zaśnie. W moim łóżku zrobiłem już dla nas rezerwację. Mam cię na tapecie, bo blokujesz moje ruchy, mała. Słuchałbym tu ciebie nawet kiedy byłbym głuchy, mała. Nawet kiedy pod poduszką byś najgorsze duchy miała. Zrobię to, co mogę, żebyś sobie radę dała. Przed oczami mam dziewczynę w białych butach Miley. Wszyscy nam mówili, że jesteśmy razem fajni. To mi tylko pokazuje, że wierzyłem w bajki. W tym samym pokoju, w którym zapełniałem kartki. Piję sobie wino, obok siedzi moja Barbie. To jest moje kino, nie obyło się bez walki. To, co chciałaś zawsze, mogę teraz dać ci. To, co chciałem zawsze, możesz teraz dać mi.
To, co chciałaś zawsze, mogę teraz dać ci. To, co chciałem zawsze, możesz teraz dać mi. Możesz teraz dać mi.
Teraz nawet w nocy w oczy świeci moje słońce. Roztopione ciała dają głębokie emocje. Kto by się spodziewał, że w ogóle będzie dobrze? Tego skarbu nie pomieści żaden drogi portfel. To mój horkruks, już nigdy nie umrę. Ona dała antidotum, wypełniła pustkę. Wiesz, o kim mówiłem w mojej ostatniej piosence? Teraz ją całuję i zapinam jej sukienkę. Było bardzo warto, ale trochę niebezpiecznie. Śmieję się, gdy widzę na jej buzi te rumieńce. Nie mam masek, ale w sobie noszę parę twarzy. Moje alter ego ma już dosyć tatuaży. To, co tworzę, to dla ciebie będzie nowy serial. Obiecuję, taka forma była mi potrzebna. Za długo czekałem, żebym teraz wszystko przegrał. Za długo czekałem, żebym teraz wszystko przespał.